Jak przygotować się na następny etap cyklu? Wielu ludzi pyta dziś, czy to już szczyt, czy warto jeszcze kupować. A prawda jest taka, że to nie pytanie o rynek, to pytanie o strategię. Bo rynek i tak zrobi swoje. Twoje zadanie to wiedzieć, jak reagować. Pierwsza zasada. Nie przewiduj, tylko się przygotuj. Nie musisz zgadywać, czy złoto spadnie 5 czy 15%. Wystarczy, że wiesz, co zrobisz w obu przypadkach. Miej plan rotacji, ustal sobie progi. Na przykład jeśli Gold Silver Ratio przekracza 85, dokupuj srebro, albo jeśli spadnie poniżej 50, rotuj częścią srebra w złoto. Jeśli Gold Platinum Ratio dochodzi do 1 do 3, warto zamienić część złota na platynę. I odwrotnie, gdy wraca do poziomu 1 do 1, zamieniasz z powrotem i zwiększasz ilość uncji w portfelu. To nie spekulacja, to zarządzanie cyklem. Druga zasada, działaj zawczasu, nie po fakcie. Jeśli budujesz portfel fizyczny, nie tylko kupujesz metale szlachetne, budujesz system bezpieczeństwa. Sejf, dokumentacja, wiedza o sprzedaży, kontakt ze sprawdzonym dealerem, świadomość, jak wygląda proces odkupu i transportu. To wszystko elementy Twojego planu. Trzecia zasada, myśl w dekadach, nie w dniach. Metale szlachetne to nie kryptowaluty, nie służą do szybkiego zysku, one budują majątek wtedy, kiedy pozwalasz im pracować w czasie. Pamiętajcie, historia nagradza zawsze cierpliwych. Największe wzrosty złota i srebra zawsze przychodziły po latach stagnacji. Ci, którzy wytrzymali, dziś nie pytają, czy warto było. Bo strategia to nie pogoń za zyskiem, to proces, który buduje spokój. A kiedy masz plan, korekta nie boli, bo wiesz, że to tylko kolejny krok w stronę większego stosu, większej niezależności i większego spokoju.